W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu Chryste, nasz Królu i Zbawco, nie ma od Ciebie nikogo większego i wspanialszego. Ty jeden jesteś źródłem najprawdziwszej miłości i miłosierdzia. Wszyscy klękamy przed Tobą z czcią i uwielbieniem. Jezu, prosimy, króluj nam wszystkim. Niech sławią Cię wszystkie narody, aż po krańce ziemi. Modlimy się, by wszyscy ludzie na tym świecie mogli usłyszeć Twoje słowo, przesłanie Ewangelii. Pozwól, Panie, by jak najwięcej osób mogło doświadczyć i zrozumieć dobrą nowinę, by jak najwięcej osób mogło otworzyć serce na Ciebie, jedynego i prawdziwego Boga. Jezu, króluj nam wszystkim, zwłaszcza tym, którzy doświadczają cierpienia psychicznego lub fizycznego, którzy pogrążeni są w smutku, którzy cierpią prześladowania ze strony złego. Króluj wszędzie tam, gdzie ludzie najbardziej potrzebują Twojej pomocy, w krajach ogarniętych wojną, chorobami i biedą. Pozwól, Panie, by wszędzie tam zatriumfowała Twoja miłość, potęga, której boją się siły zła. Chryste, króluj w naszych rodzinach, naszych domach i miejscach pracy. Pozwól, byśmy potrafili głosić Twoją chwałę w każdym miejscu, w jakim się znajdziemy. Byśmy swoją życiową postawą świadczyli o pięknie i prawdzie, jaką niesie chrześcijaństwo. Pragniemy zawsze i wszędzie oddawać Ci cześć, wielbić Cię każdą naszą myślą, każdym słowem i czynem. Towarzysz nam, Panie. Pozwól nam zmieniać się na lepsze i nieść dobro całemu światu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!